Dzień dobry kochani, mamy nowy dzień, więc jest też nowy vlog. No i tradycyjnie zaczynam od śniadania i dzisiaj surprise, surprise, wyjątkowo nie ma owsianki, dlatego że owoców nie kupiłam. Natomiast mamy jajeczniczkę, em, pomidorki koktajlowe, bułkę białkową z Filadelfią i kawałkiem żółtego sera. Ja zabieram się za jedzenie, w przeciwieństwie do pana ładnego, bo pan ładny mi jeść nie chce, a chciałby, ale moje śniadanie, a to nie ma tak dobrze. Także, no nic, słuchajcie, ja w ogóle generalnie już jestem umyta, jak zjem, idę się malować, no i do was wrócę. Fuh, słuchajcie, wróciłam przed chwilą z Milanem z drugiego spaceru. E, strasznie duszno jest. Dzisiaj mamy taką pogodę, że wiecie, co chwilę kropi, niby słońca nie ma, tu się czasem słońce przebija i po prostu jest bardzo duszno. Aczkolwiek ochłodziło się, co mnie cieszy, przyznam wam się szczerze. Mm. Muszę usta jeszcze olejkiem zaraz pomalować. Ym, plan na dzisiaj jest taki, że ja, jak widzicie, w końcu udało mi się tą paczkę złożyć i e, z Bonprix i zabieram ją ze sobą, żeby później e, w drodze powrotnej ją, em, ją, ją odesłać. Mm, w końcu. Jakiś czas temu, dokładnie pięć sześć dni temu, dowiedziałam się przez przypadek, że w Dreźnie otworzyła druga filiala, e, czy filia, jak to się po polsku mówi, e, Action. I podobno jest bardziej ogarnięte i e, lepszy asortyment, bo to Action, które ja do tej pory w Dreźnie odwiedzałam, to powiem wam, że często gęsto te półki były bardzo mocno wymiecione, jakby im towaru brakowało i nigdy nie mogłam dostać rzeczy, które są wiralowe, gdzieś pokazywane, bo nigdy nie było, nawet nie było miejsca pustego na te rzeczy, ani też nawet etykiet, że były w sprzedaży. Więc postanowiłam, już cały tydzień chciałam podjechać, ale jakoś mi nigdy po drodze nie było. I dzisiaj stwierdziłam, że dobra, jadę. Wychodząc stamtąd muszę podjechać jeszcze raz do Dogmy, czyli do tego sklepu, gdzie byłam wczoraj po Milana karmę, dlatego że się przeliczyłam i za mało karmy kupiłam, więc muszę jeszcze raz kupić karmę, dokupić może lepiej powiedziawszy. I jak wrócę, no to będę musiała się zająć Milanem, z nim wyjść, wiecie, różne duperele. E, zaraz wstawię też pranie, żeby się wyprało, póki mnie nie będzie. Aha, no i w drodze powrotnej jeszcze muszę podjechać do supermarketu Penny. Więc troszeczkę dzisiaj w planach jest. Tradycyjnie co z tego vloga wyjdzie, nie wiem. Na pewno będę musiała jeszcze jeden ręcznik kupić dla Milana na jego łapki i pewnie jeszcze jakieś duperele będą mi potrzebne, wiecie, na tą rehabilitację.
Jezus Maria, wczoraj Asia do mnie mówi, że ja to pewnie teraz będę musiała zabrać dużo rzeczy ze sobą. Wyobraźcie sobie, że tak, sam, same, same, sama karma Milana i Milana rzeczy będą zajmowały więcej niż pół bagażnika, a gdzie jeszcze moje rzeczy. Także pff, ciężko będzie, ciężko będzie, bo ja będę musiała, wiecie, naprawdę ograniczyć swoje, swoje rzeczy. Ja wam powiem tak, byłam tam, jak na Cyprze byłam, no to byłam ile? Ponad dwa i pół tygodnia, czy koło jakoś dwa i pół tygodnia? No niecałe trzy tygodnie byliśmy, powiedzmy tak, dwa i pół tygodnia powiedzmy, dobra. I ja wam powiem, że na dwa i pół tygodnia ja miałam ze sobą dużo, duży plecak i tu już odzieżowo było bardzo problematycznie, gdzie i tak przecież praliśmy nasze rzeczy, przynajmniej ja prałam, ja wszędzie robiłam pranie. Poza tymi pierwszymi pięcioma dniami, w sumie w drugiej miejscowości jak byliśmy, to tam robiłam pranie, no i w ostatniej też robiłam pranie, um, żeby mieć rzeczy, wiecie, do noszenia. Um, I wtedy już było ciężko, a to były tylko dwa i pół tygodnia, a ja teraz będę pięć albo i nawet sześć tygodni na rehabilitacji. Co prawda tam też mam możliwość prania, oczywiście za opłatą i tak też będę robić, no ale mimo wszystko ciężko to widzę, ciężko to widzę, jak będę się pakować, a no już lada dzień zaczynam się pakować, bo jutro zamierzam, jutro choćby nawet Florentina dzisiaj się odezwała, czy się jutro zobaczymy, ewentualnie może późniejszym popołudniem. Na początek zamierzam posprzątać e, faktycznie mieszkanie, z nikim się na jutro nie umawiam, e, będę sprzątać mieszkanie i zostanie mi jeszcze niedziela, poniedziałek i już. Także będę musiała, słuchajcie, też jeszcze poszukać w aucie tego planu medykamentów, bo kurczę, nie wiem, gdzie to mam. Dobra, nieważne. Ja się teraz zbieram, lecimy. Coś tam telefonem będę chciała wam nagrać, czy się uda, nie obiecuję, ale myślę, że jak wyjdę z Action, to się do was odezwę.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell Could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell
Słuchajcie, nie było się kiedy do was odezwać. Um, no byłam w tym Action, coś tam wam nagrałam, więc już właśnie widzieliście. E, powiem wam, że miałam wrażenie, że to Action jest mniejsze. Rzeczywiście jest bardziej poukładane i czystsze, że tak to nazwę, ale miałam wrażenie, że jednak powierzchniowo jest mniejsze. Dużo nie kupowałam, więc stwierdziłam, że wam tu pokażę. Kupiłam, słuchajcie, słuchawki, bo moje się zepsuły, a potrzebuję. Ech, co ja jeszcze kupiłam? Kupiłam jeszcze jeden ręcznik na Milana łapki. Kupiłam trzy maseczki, jedną, wszystkie trzy są w ogóle, nie, ta jest foliowa, Rose Gold. Mm, coś mam na języku. Afta mi się jakaś zrobiła. Um, ta jest Rose Gold z ekstraktem z wanilii i to jest e, foliowa maska. I tutaj mam dwie Mermaid Sparkle holograficzne maski. Jedna nawilżająca, ślicznie to wygląda, powiem wam. E, a druga, już wam pokazuję, relaksująca. Wygląda tak o. I coś wiralowego, czyli te kremy. Szkoda, że nie było tego żółtego. E, wzięłam tą wersję Malibu e, Guarana Extract und Cacao Oil. E, Vanilla Sense and Sweet Lily. Lily. Nie wiem, jak to się czyta. No nieważne. W każdym bądź razie to są te wiralowe odpowiedniki e, tych kremów z Bum Bum. No i oczywiście opakowanie, znaczy oczywiście takie oczywiste to to nie jest opakowanie Milky Way'ów, żeby takie, wiecie, coś mieć e, słodkiego. I byłam też po, jeszcze po Milana karmę. No i tak się złożyło, że rzeczywiście, słuchajcie, tym razem wpadłam na tego Sebastiana. Dziwnie mi było. Powiem wam szczerze, dziwnie mi było. Ehm, nie zabiliśmy się nawzajem ciszą. W sensie Sebastian się odezwał do mnie, wiecie, jakby nigdy nic, jeszcze ze mną zażartował i w ogóle um, jak wyszłam, to mi e, dostałam od niego wiadomość, że, e, e, że było miło mnie zobaczyć i znowu ze mną porozmawiać. No, dziwne takie uczucie, słuchajcie, dziwne. Ja się tego właśnie, jak wtedy on do mnie napisał i w ogóle, to ja się tego obawiałam właśnie, że tak będzie, że jak coś pójdzie nie tak, to ja będę miała taki niesmak, wiecie co, i będzie mi dziwnie tam na zakupy jeździć, no a zmuszona jestem, bo zamawiać nie zawsze mogę. Um, no i może nie tyle niesmak jest, co po prostu rzeczywiście um, Dziwne takie uczucie. No ale nic. Pogoda niby nie pada, ale wietrzysko jest takie, że Matko Boska, widzicie, że ja mam bluzę na sobie, bo bez bluzy byłoby mi zdecydowanie za zimno. Em, teraz muszę na stację jechać, oddać do Hermesa, e, czyli do kuriera, mm, w końcu tą paczkę i, e, w drodze powrotnej ze stacji, aha, no właśnie, jeszcze byłam na stacji zatankować, dlatego że u nas na przykład paliwo euro dziewięćdziesiąt, a w Dreźnie euro osiemdziesiąt trzy za litr benzyny. No, różnica jest duża. Niby siedem centów to siedem centów tylko, ale wiecie, no na jednym litrze to jest mało, ale na iluś tam litrach to już jest sporo. I no tak dlatego jest, bo u nas, nie wiem, w obrębie, nie wiem, może powiedzmy dwudziestu kilometrów są tylko dwie stacje benzynowe, przy czym jedna właśnie ta, na której ja pracowałam, jest przy głównej drodze krajowej, dlatego no tam ceny, no i Aral jest też no dość drogą stacją benzynową, no nie ma się co oszukiwać, tak? No dokładnie, więc byłam auto jeszcze dotankować, to nic, że tankowałam przedwczoraj? Kurczę, nie wiem, nie pamiętam. Wiem, że tankowałam w każdym bądź razie. No ale wiecie, ja też bardzo dużo jeżdżę, tak? Ja od poniedziałku zrobiłam prawie pięćset kilometrów, a mamy piątek. Na ponad, słuchajcie, ponad prawie sześćset kilometrów zrobiłam na własne potrzeby, także to jest naprawdę dużo. Muszę zobaczyć, co mi... Nie wiem, czemu afty mi się robią. Wiecie co, jak coś zjem, o momentalnie tutaj na dole robią mi się afty. Dziwne takie to, nie wiem. Bo teraz nic nie jadłam, a czuję, że na języku mi się coś zrobiło. No, więc tak, no i jak ze stacji będę wracać, no to muszę jeszcze zajechać do Peniego. Mamy czternastą pięćdziesiąt osiem, więc no ja powinnam najpóźniej o szesnastej z minutami być w domu. Także będę teraz się rozłączać, odezwę się do Was, jak już rzeczywiście dotrę do domu. Właśnie widzę, że chyba będę musiała zaraz, wiecie co, miejsce wykasować na karcie. Mm, bo pokazuje mi, że mam jeszcze dziewięć minut yy, wolnej pamięci na nagrywanie, dziewięć minut na filmik. Mm, zobaczcie, ale dojadałam drugą część bułki ze śniadania o godzinie siedemnastej dwadzieścia trzy. Ja już dawno wróciłam do domu e, i nakarmiłam Milana i e, oczywiście generalnie po drodze wszystko załatwiłam, co załatwić chciałam. Mm, wróciłam do domu, nakarmiłam Milana, wyszłam z Milanem. E, Wstawiłam pranie w końcu z jego posłaniem, jego kocem, ręcznikiem i tak dalej, i tak dalej. Więc to się jeszcze gotuje, bo ja to pranie na gotowanie yy, wstawiam. Nie wiem, jak inni to robią, ale no wiecie, to jest pies, tak? I no ja wolę te rzeczy po prostu wygotować. Nawet jeżeli mój pies jest zdrowy i tak dalej, ale wiecie, tutaj w Niemczech się mówi Zysia jest Zysia. Eee, przed chwilą pomyłam gary, ale to nic, bo garów mi się jeszcze nazbiera, bo muszę ugotować. Obrobiłam też e, filmik, właśnie się wgrywa, bo no muszę, słuchajcie, przycisnąć trochę gazu, bo mam jeszcze do obrobienia kilka filmików. Naprawdę staram się jak najwięcej ponagrywać, mm, żeby nie było tak łyso wam beze mnie. <laughs> Chyba wiecie co, zaraz zabiorę się w końcu za sprzątanie tej chałupy. Zacznę od sypialni. Ile uda mi się dzisiaj posprzątać, tyle posprzątam. W międzyczasie piszę sobie z Florentiną, um, bo Florentina się zapytała, czy byłam po Milana Karmę jeszcze raz i, i czy Sebastiana widziałam. Ja mówię, że no tak, widziałam. Ja mówię, ba, mało tego, nawet z nim chwilę rozmawiałam, kilka zdań. No i ona do mnie mówi, no i jak to było? Ja mówię, no co, no dziwne uczucie, tak? Jakoś tak dziwnie, po prostu dziwnie. Ja nie umiem nawet tego uczucia, słuchajcie, opisać. E, w każdym bądź razie nie jest to przyjemne uczucie. To nie jest, wiecie, taka radość, że się kogoś zobaczyło, tylko fajnie było go zobaczyć, ale może nie było to dobre. O tak, tak bym może to powiedziała. No ale nic. Boże, mam taki bajzel, to znaczy bajzel, wiecie, chaos, wszystko jest e, gdzieś porozkładane i w ogóle, więc muszę się za to e, zabrać. No i jak mówiłam, w międzyczasie jeszcze filmiki obrabiać. E, no i muszę jeszcze przygotować materiał na jeden filmik, który, do którego już przymierzam się i przymierzam i przymierzam i jeszcze go nie ogarnęłam. To też jeszcze do tego. Także później do Was e, wrócę, czy w międzyczasie po prostu będę się do Was odzywać. Wiecie co, byłam z Milanem na ostatnim spacerze, bo mamy dwudziestą dwanaście, a ja dopiero zabrałam się za gotowanie jedzenia, dlatego że no nie było kiedy, słuchajcie. Faktycznie posprzątałam, jedynie co mi jeszcze zostało, sorry za to pomarańczowe światło, jedynie, lepiej, lepiej, jedynie co mi e, zostało, no to odkurzyć i zmyć podłogi, ale to zrobię jutro. Natomiast używałam, wiecie co, pierwszy raz tego Staubstoppa. Um, Zobaczymy, zobaczymy, czy rzeczywiście e, kurz będzie się trochę mniej zbierać. E, hopla, czekajcie. Mniej zbierać na, e, na powierzchni, czy na powierzchniach. E, no, ja już przed rehabilitacją więcej sprzątać nie będę, bo już po prostu nie będzie sensu. Do jedzenia robię e, mój ryż z warzywami i kurczakiem, czy z piersią kurczaka. Zobaczymy, co z tego e, wyjdzie, bo to za każdym razem inaczej smakuje. Pewnie też dlatego, że ja za każdym razem inne warzywa mam w środku, w sensie inne mieszanki, bo ja biorę takie, wiecie, z zamrażarki. E, no ale ugotuję sobie, wiecie, i będę miała i jutro, i pojutrze. I pff, powiem wam, że muszę się zabrać za <laughs> jedzenie. W sensie tutaj jest naprawdę jeszcze sporo jedzenia. E, no ale no nic. Trzeba to będzie, jak nie zjem, to po prostu dam Matiasowi czy Florentinie. Komuś na pewno oddam. Jak ugotuję, to do Was jeszcze przyjdę. Na razie idę związać włosy i zrobię demakijaż. Mm. Zastanawiam się, czy Wam zaspoilerować, ale może nie. A z drugiej strony... Hmm. Dobra, niech będzie, zaspoileruję Wam. Użyłam wczoraj wieczorem tego balsamu do demakijażu z Technic. Tego o. I powiem Wam, że pierwsze wrażenie jest mega, mega. Jeżeli dorwiecie gdzieś, bierzcie. Co prawda yy, nie można go zmyć samą wodą. Trzeba użyć jakiegoś żelu do mycia twarzy i tak dalej, ale nie piecze w oczy, rewelacyjnie się roztapia, no coś po prostu fantastycznego na pierwsze wrażenie. Jak będzie dalej, nie wiem, zobaczę, to się okaże. No, więc Wam wtedy powiem. Na razie lecę dalej. Chciałam powiedzieć sprzątać, nie sprzątać, tylko gotować. No i proszę bardzo, kochani, jedzonko gotowe. Ja się zabieram, <laughs> prawie dwudziesta pierwsza, ja się zabieram za jedzenie, no ale cóż, czasem i tak bywa. Jeżeli wy coś jecie, to też życzę Wam smacznego. Uwaga, uwaga, mam nadzieję, że mi nie spadniecie. Stoicie na kremie z Ole Henriksen. Sorry, że tak dziwnie mówię, ale jak widzicie, zrobiłam sobie, bo nie wytrzymałam, jedną z tych masek, które dzisiaj kupiłam. Mermaid Sparkle. I to jest ta nawilżająca. Niestety, nawet jeżeli fajnie wygląda, to jest źle wycięta. Oczywiście muszę rozciąć tutaj, bo O, od razu lepiej. Źle wycięta jest, wiecie co? Na oczy jest bardzo małe te i tu przy ustach też jest to mało przyjemne. No ale sama maseczka w sobie, musicie przyznać, opla. Musicie przyznać, wygląda naprawdę fajnie. Rzeczywiście jest taka holograficzna. No ale niestety źle wycięta, no. Nic nie zrobię. Hmm. No nic. Zaraz powędruję do Denka. Ja wam powiem, że się troszeczkę obawiam, że Denko na koniec czerwca będzie potężne. Ale zastanawiałam się przed chwilą właśnie, co z Den- nie z Denkiem, tylko z projektem Zero będzie. Dlatego, że no ja będę raczej w czerwcu tych rzeczy nie będę używać. Słuchajcie, widzę, że kończy mi się miejsce na karcie, więc ja jeszcze, więc nie będę dłużej gadać, tylko się z wami będę żegnać. Zobaczymy się w następnym filmiku. Mam nadzieję, że będziecie oglądać. Zapraszam Was bardzo gorąco. Dzisiaj to tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Pa, pa.